To są Rozmowy Rawicza. Podcast niezależny.
Zielona oprawka i w stereo, bo to odcinek specjalny. Mamy dzisiaj rekordowo trzech gości. Pozwólcie, że ich przedstawię. Ten, nie wiem, czy to dam radę. Ten gość nazywa się Łukasz. Ten to Mateusz, a ten to Paweł. Łukasz, Mateusz i Paweł, dlatego że rekorder ma na imię Łukasz, bo cały zestaw jest od Łukasza Jabłonowskiego, któremu szalenie dziękuję za bardzo miły gest. Nie wiem trochę, czym sobie na to zasłużyłem, ale no, jest mi zajebiście miło. Mikrofony mają na imię Mateusz i Paweł, bo to jest dwóch gości, którzy mi bardzo pomogli. Mateusz odpowiada za oprawę graficzną, Paweł Swiernalis odpowiada za jingle, za przeszkolenie mnie ze wszystkiego, za całą pomoc związaną z dźwiękiem, udostępnia swoje studio, no robi w ogóle, zrobił i robi masę, masę dużej roboty. Aby móc nagrać ten odcinek, musiałem też zaopatrzyć się i skorzystałem ze środków już z Patronite. Wybaczcie, że się tak wiercę, ale tak chciałem wam pokazać oba mikrofony. Zazwyczaj jeden będzie dla gościa, drugi dla mnie. To na początek, bo jeszcze będę potrzebował kolejnego, jak będzie dwóch gości naraz, tak jak było w przypadku Bluszcza albo Kuźni. Statywy. Statywów wam nie pokażę tak łatwo, ale pokażę wam, jak wyglądały. O, słuchawki też zanabyte. Ja już je teraz mogę zdjąć, bo widzę, że wiem, że wszystko się dobrze rejestruje. Statywy 2. Tu nie będę ich wyciągał. Mikrofony są śliczne. Oryginalnie wyglądają tak. Tu trochę się ten... Prawda, że ładne? Czułe, bo jak puknąłem, to... Trzy kable kupiłem XLR, żeby był jeden rezerwowy, bo pouczono mnie, że zawsze rezerwowy mieć warto. Następny jak będę kupował, a będę musiał jeszcze kupić, to kupię na pewno dłuższe, bo to są metrowe i one w zasadzie wystarczają tak do ogarnięcia się na biureczku. Słuchawki odkładam, bo mnie już tutaj trochę jak gdyby za dużo, jak dla mnie.
Posiadanie mikrofonów dwóch, statywów, kabli, rekordera. Oczywiście do tego jeszcze musiałem kupić karty. Jedną wam pokażę i drugiej nie, bo jest w rekorderze. Jeszcze karta. Oczywiście jeszcze zasilanko. Akumulatorki są w środku oczywiście. Kurde. No, minęły 3 miesiące z haczykiem. Podcast nie ruszył. Wyemitowanych jest, kurde, 16 odcinków. 17 leży na dysku, pójdzie jutro, pojutrze. Jak dam radę, to ogarnąć wszystko. I teraz, dzięki temu, co mam już, będę mógł się swobodnie umawiać z gośćmi. Nawet wtedy, kiedy Swiernalis nie będzie miał dla mnie czasu, będzie to robione w studio i tak dalej, i tak dalej. I tak umawiałem się z nim na 2, 3, no góra 4 odcinki, <laughs> zrobiliśmy 17 pilotażowych. Zrobimy ich jeszcze pewnie więcej. Ten sezon pilotażowy będzie trwał, dopóki nie pojawi się studio takie już, w którym ja będę gospodarzem. To jeszcze chwilę zajmie, zaraz wam o tym opowiem. Natomiast jeszcze chciałbym uzupełnić, że <clears throat> posiadanie tego sprzętu pozwoli mi po prostu na umawianie się swobodnie z gośćmi. Czy u nich w chacie, czy gdzieś w jakimś miejscu, w którym po prostu da się nagrywać w miarę cicho i spokojnie. Wreszcie będę mógł zadzwonić do paru osób, nie wiem, do Natalii Przybysz-Dobowskiej, odezwać się do Arka Jakubika, bo była taka propozycja, do Mysłowic. No ta lista jest szalenie, szalenie długa. Wreszcie będę mógł też spróbować umówić się z chłopakami. Przepraszam, że tak tutaj hałasuję, ale musicie mi wybaczyć jeszcze na przykład z autorami tej książki. Super rzecz w ogóle. 100 najodważniejszych polskich piosenek. Kurczę, słuchajcie, od Fogga po Peję. Naprawdę. I to bardzo, bardzo fajnie zrobione. Bardzo fajnie opisane. Masa anegdot. Przeglądałem już, poczytałem parę rzeczy. Historia z Kazikiem jest super. A, pop filtry też kupiłem właśnie na okazję takich zdarzeń. Na przykład Tomasz Patora, autor głośnego reportażu Łowcy Skór, takich sprzed 20 lat, teraz jeszcze opisał w książce, jak wyglądała praca. No rzecz niebywała, bo w sumie nie wiem, czy była taka afera w Polsce, gdzie było 1200 ofiar śmiertelnych. Może ktoś jeszcze kiedyś coś tam o pandemii zrobi, no bo tam ta liczba nadprogramowych zgonów była jeszcze wyższa. No generalnie lista gości jest długa, lista możliwości się powiększa moich, to co mogę zrobić dzięki wsparciu. A co w zamian za to wsparcie? No, darmowy dostęp do wszystkich podcastów i fanty. Co miesiąc jest tura z fantami. Proszę wybaczcie mi, tam leżą fanty jeszcze do wysłania, które miały wyjść już parę dni temu, ale z różnych przyczyn, generalnie zależnych bardziej ode mnie, od mojego stanu, nie wyszły. Natomiast jutro jadę na pocztę, więc jeszcze parę rzeczy innych załatwiać, więc przy okazji to wysyłam. Niektóre rzeczy są trochę cięższe i te przesyłki będą trochę tam więcej kosztować, co dla mnie też nie jest bez znaczenia, no inaczej nie zbierałbym hajsu na podcast. Dobra, o fantach wam powiedziałem, starych, że wychodzą, ale pokażę wam, co będzie w tym miesiącu, czyli w marcu. Mieliśmy w styczniu była książka, były płyty. W lutym były płyty, było ich trochę więcej. W marcu zanosi się, że będą tylko płyty, ale za to będzie ich jeszcze więcej. Znowu je porobię, pogrupuję je w jakieś zestawy i te zestawy się będą składały z... Mam dla was zaległe płyty Nangi. Za chwilę będzie, znaczy za chwilę, za ponad miesiąc w kwietniu będzie nowa płyta, znam ją. Jest fantastyczna. Posłuchajcie sobie tych singli, które teraz wyszły. No, to jest coś niebywałego. Są cztery, więc pewnie takie cztery zestawy zbuduję po jednej płycie Nangi będzie w takim każdym z nich. Będę zaraz sobie to rozkładał, bo tych zestawów chyba właśnie będzie cztery. Nanga. Najdłużej czekający na emisję odcinek to jest kolega, lider zespołu Żurkowski. O nazwisku, kolega jest też o nazwisku Żurkowski, to taka zbieżność. Płyta Kurz z zeszłego roku, ale świetna, bardzo rockowa. No, jak byliście na koncercie, to wiecie, mam trzy egzemplarze, czyli dokładam. Z rzeczy nieoczywistych, tu jest Nanga, z rzeczy nieoczywistych, które mam dla was, niespodziankowo, oczywiście wywiadu nie będzie z tym jegomościem, bo no, mój angielski na to nie pozwala, ale mam dla was w prezencie dwie płyty Klausa Schulze. Jak ktoś lubi taką muzę do wychillowania się, Deus Arrakis, dwie sztuki. Odkładam, tu się budują te zestawy.
To nie koniec z rzeczy nieoczywistych. To jest trochę trudniejsze, więc powiem o tym na końcu. Nie wykluczam, że się zobaczymy, bo z kolegą Krzysiem się bardzo miło i sympatycznie rozmawia. Dwie płyty zespołu Nocny Kochanek odkładam do zestawu 1 i 2. Po kolei, tu będą takie te pojedyncze rzeczy, to zostawię na później. Bardzo ciekawe rzeczy. Co prawda dla CGM-u, ale rozmawiałem z zespołem Atan. To jest coś dla fanów takiego progresywnego metalu, ale świetnie zagranego i bardzo w nieoczywisty sposób. No, rock metal progresywny, no bardziej metal może, dobra, niech będzie. Z bardzo nieoczywistymi rozwiązaniami, z fenomenalną grą muzyków, którzy może w Polsce są trochę mniej znani, ale za to w Londynie i na rynku światowym są też rozchwytywanymi muzykami sesyjnymi. Więcej o Atanie znajdziecie gdziekolwiek. Ja mam 3 single z autografami. 3 single, w których to znajdziecie też na płycie Atan, zaraz ją pokażę. A tutaj gościnnie jest Derek Sherinian, czyli klawiszowiec były Dream Theater, jeśli się nie mylę. 3 sztuki rozkładam. Żeby było śmieszniej, na płycie jest też, znaczy nie ma tego numeru na płycie, to jest utwór FOMO, to jest pierwszy singiel, w ogóle pierwsze wydawnictwo od Atana, 2 sztuki. Dokładam do stosików, zaraz wam pokażę, jak te stosiki urosły. I mam jeszcze jedną, też chyba pomazaną w środku, tak, proszę bardzo, znaczy tu pokażę. Teraz mogę się świrować, że do którejś kamery, zaraz to wyjaśnię. Jeszcze debiutancka płyta Ugly Monster Atanu. No, Atan to prawie jak szatan. Dobra. To były te rzeczy, których jest trochę więcej. Teraz rzecz, którą zapowiadałem w zeszłym miesiącu, bo w ramach porządków sporo rzeczy odnalazłem. I mam dla Was, to jest absolutny unikat. To są 3 egzemplarze, raz, dwa i trzy. Pierwszej płyty Waluś Kraksa Kryzys. Przy okazji bardzo pozdrawiam. I czekam na trzecią płytę. Ta jest pierwsza, jest absolutny unikat, nigdzie nie jest dostępna. Dokładam do stosików.
Mam też rzecz bardzo miłą mojemu uchu i też dzięki uprzejmości Mystic Production mam dla Was, kto wie, czy nie najlepszą, a chyba, no nie wiem, moim zdaniem chyba tak, najlepszą płytę zeszłego roku. Mam nadzieję, że to się odbije we Fryderykach, które w tym roku będą w Gliwicach. No już niestety ze świętej pamięci Budyniem na wokalu, ale są tutaj chłopaki z Laocze, zresztą dużo tu jest Laocze, bo Nanga to też chłopaki z Laocze, tylko inni. A tutaj nie tylko Laocze oczywiście. Monofonu chyba przedstawiać nikomu, kto się interesuje polską muzą, nie muszę. Absolutne arcydzieło. Dokładam do zestawu numer 1. W ten sposób chyba mam wszystkie zestawy skompletowane. I teraz uwaga, w związku z tym, podsumowując, zestaw czwarty, ten najskromniejszy, to jest płyta Nangi. Zestaw trzeci, trochę bardziej wypasiony, Waluś Kraksa Kryzys, pierwsza unikatowa płyta, singiel Atan, płyta Żurkowskiego i Nanga. Uwaga, zestaw drugi, to samo, czyli Waluś, dodatkowy pierwszy, czy tam unikatowy singiel Atan. Znaczy one są wszystkie unikatowe, tylko że tego nie ma na płycie. O, może tak. To był w ogóle pierwszy ich singiel, dobra. Singiel z Derekiem, Nocny Kochanek, Klaus Schulze, Kurz i Nanga. I w jedynce jest dokładnie to samo, co w dwójce. Dochodzi jeszcze monofon, dla pewności monofon, walec, Atan płyta, Atan pierwszy utwór, Atan singiel z Derkiem, Nocny Kochanek, Klaus Schulze, Kurz i Nanga. Raz, dwa, cztery, sześć, 9 sztuk w sumie. Tak wyglądają łupy w tym roku. Co jeszcze z ciekawych rzeczy wam opowiem? Opowiem wam jeszcze to, że i to mnie bardzo stresuje, korzystając z tego, że no w sumie jestem członkiem Akademii Fonograficznej, czy nie w sumie jestem członkiem Akademii Fonograficznej, co mam nadzieję <clears throat> pozwoli mi jako członkowi Stowarzyszenia Twórczego, no mam też jakiś dorobek dziennikarski, wystąpić i wziąć udział w konkursie ofert i spróbować po dosyć preferencyjnych cenach, chociaż i tak zaporowych dla mnie, wynająć lokal, który chcę przebudować i przystosować do takiego mikrostudia.
W którym już docelowo chciałbym finalnie nagrywać wszystkie odcinki i kiedy no wtedy ruszę z pierwszym sezonem, a jak ruszę wtedy z tym pierwszym sezonem i w tym swoim studio i tak dalej, no to będzie takie miejsce, gdzie będę mógł was zapraszać. Tak jak rozmawialiśmy o tym, czy obiecywałem kiedyś, że będziemy się mogli spotykać na nagraniach, będę chciał was, patronów, zapraszać na te nagrania, więc potrzebuję tego takiego miejsca, gdzie nikomu nie będziemy przeszkadzać. W momencie, kiedy studio już zostanie wyposażone we wszystko, a to są jeszcze, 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 jeszcze długa droga będzie do tego, no bo cel zbiórki to jest 7000. Ten sprzęt taki, który możecie przeczytać na opisie na Patronite, to jest dycha. Z czego no, część biorę na siebie, w części pomógł mi Łukasz, za co mu bardzo dziękuję. Ale pojawią mi się na pewno nowe koszty, chociażby izolacji akustycznej. Będę musiał kupić do tego, co planuję, 120 takich paneli akustycznych, sześciokątnych, trochę mebli, no, wykładziny, kleje, farby, grunt. No, tam będzie dużo roboty. Nie wiem jeszcze, który z lokali. Oglądałem kilka, mam na oku dwa. Jutro jeszcze jeden, tak rzutem na taśmę jadę obejrzeć. W środę jest rozstrzygnięcie tego konkursu ofert, więc jutro po południu, czyli w poniedziałek albo we wtorek rano składam te swoje oferty. No i potem bezsenne noce i czekam na rozstrzygnięcie. Jak już to się wszystko stanie i będzie to studio, w którym będzie pracował sprzęt, który mam dzięki waszemu wsparciu, czy będę miał dzięki waszemu wsparciu, no to będę chciał, żeby ten sprzęt pomagał trochę dalej też innym osobom. I chciałbym, mam takie dwa pomysły, nie wiem jeszcze, który wypali, albo w jakiej kolejności, a może uda się, żeby oba wypaliły, ale pewnie trzeba będzie je uruchamiać po kolei. Pierwszy polega na tym, że chciałbym, albo jeden polega na tym, że chciałbym dać możliwość robienia własnego podcastu z moją pomocą dzieciakom z domu dziecka, jeżeli by chciały takowy robić, no pewnie pod opieką kogoś, w sensie swojego opiekuna, ale chciałbym dać możliwość jakimś dwóm, trzem osobom, żeby mogły no, poznać trochę ten świat, być może kiedyś w to wejdą. A druga nie mniej ważna rzecz, która też mi się wydaje atrakcyjna, to i potrzebna, Bo szykując się do odcinka specjalnego na Dobra Powiem, to będzie z ekipą Iron Arena z Poznania. To są generalnie osoby niepełnosprawne ruchowo i ich rehabilitanci, którzy rehabilitują m.in. weteranów wojny w Ukrainie po amputacjach kończyn, pozwalają im wrócić nomen omen na nogi. No i też pomagają dzieciom, które wymagają rehabilitacji, niekoniecznie są ofiarami wojennymi, ale też pewnie takie tam są. I oglądając materiał wideo, który od nich dostałem, zorientowałem się, że bardzo, bardzo sporym problemem jest to, jest taka sytuacja, w której na przykład matka dziecka niepełnosprawnego, matka, która straciła w jakimś bombardowaniu, w wojnie, czy musiała uciekać, bo jej dom znajdował się na terenach obecnie okupowanych przez Kremlinów. Taka kobieta na przykład z dzieckiem ucieka do obcego kraju, w kompletnie nieznaną sobie przestrzeń, nie wie, co ją czeka, nie wie, czego się spodziewać, nie wie, jak ma być. I jeszcze dodatkowym problemem jest dziecko niepełnosprawne, które wymaga opieki, rehabilitacji itd., itd., itd. Więc uzmysłowiłem sobie, że te dzieci, a będę myślał o nastolatkach bardziej takich poważniejszych, muszą się w kraju, w którym są uchodźcami, zaaklimatyzować. Mają tu swoje problemy, mają tu swoje przeszkody do pokonania, nie wiedzieli, gdzie jadą, nie wiedzą, jak jest. I pomyślałem, że mogliby mówić do swoich rodaków o swoich przeżyciach, o swoich doświadczeniach, doradzać, pomagać, rozwiązywać jakieś problemy. Może znajdę na pewno takie osoby, które chciałyby skorzystać z tego sprzętu, żeby on jeszcze więcej pracował i czynił dobra. Sam służę pomocą. Być może uda się zrobić taki dwujęzyczny, że prowadzący będą mówili po ukraińsku do swoich ludzi w Ukrainie i w Polsce. Natomiast abyśmy my mogli zajrzeć do ich świata, może uda się zrobić napisy po polsku. Wiem, że to będzie w chuj dużo pracy, ale chyba warto i warto, żeby te mikrofony, czyli Paweł i Mateusz oraz Łukasz, który leży teraz na stole, żeby pracowali jak najczęściej. Co jeszcze wam powinienem powiedzieć? Powinienem wam powiedzieć o tym, co nie poszło jeszcze. No nie poszło parę rzeczy, między innymi w związku w sumie z tym, że podcast tak naprawdę nie ruszył i trwa sezon pilotażowy, no to nie wszystkie rzeczy działają. Nie jestem w stanie jeszcze, nie mam po prostu sił i czasu, ale bardziej sił, I trochę informacji, to teraz wyjaśnię dlaczego. Nie realizuję wysyłki jeszcze, no bo podcast nie ruszył. Zapowiedzi płytowych, zapowiedzi koncertowych, tego typu historii. To bardzo ciężko jest mi to śledzić, zbierać, odnawiać kontakty po wielomiesięcznej przerwie, jaką spowodowało moje leczenie, wyłączenie się na czas odwyku. No i ilość spraw jak gdyby do ogarnięcia również w życiu prywatnym jest na tyle spora, że no po prostu nie mam jeszcze na to przestrzeni. Poza tym nie wiem, czy to faktycznie jest taki fajny pomysł i taki użyteczny dla was, skoro wszystko jest w necie, więc to będzie do rozważenia, kiedy uruchomi się studio i już potrzeby będą zupełnie inne, przestanę zbierać na sprzęt i zacznę zbierać po prostu na zwykłe funkcjonowanie. To w zasadzie to nie poszło, bo playlista się rozwija, bo nagrody za chwileczkę fanty dla was wyjeżdżają, mamy kolejne fanty. Przedterminowe odsłuchy pojawiają się na Patronite Audio i super. Być może one się będą musiały pojawiać trochę wcześniej, zaraz będę musiał to rozważyć. Na pewno się widzimy na Next Festie w Poznaniu, gdzie serdecznie też wszystkich zapraszam. O jednym panelu wiecie, że będę prowadził, drugi też. Ten pierwszy to będzie dotyczył rzeczy, która jest ciągle na czasie, bo dzieją się wokół niej dziwne historie, a może warto się temu przyjrzeć, czyli NFT, Web 3.0 i tak dalej, w kontekście artysty. Co artysta z tego może mieć, o co w ogóle w tym chodzi, jak do tego podejść, jak to jeść, czy warto, czy nie warto. Będę gościł, będę rozmawiał na panelu z trojgiem gości, każdy z innej bajki, w tym muzyk, który aktywnie jak gdyby korzysta z tych narzędzi, więc te doświadczenia będą różnorakie. Ja spróbuję, na szczęście, kiedyś studiowałem ekonomię, więc na szczęście niektóre rzeczy nie są mi obce. Spróbuję przetłumaczyć sobie to zjawisko na nasz polski język, taki zdroworozsądkowy i w ogóle zczaić, o co w tym wszystkim chodzi w waszym imieniu. Oczywiście was też zapraszam. I teraz ciekawostka, ten panel i ten drugi, o którym chyba jeszcze nie mogę powiedzieć, chociaż temat jest uzgodniony i też mnie strasznie kręci i też się odnosi do moich doświadczeń, ale zawodowych, żeby nie było, będę rejestrował jako odcinki podcastu. I one potem będą dostępne. I generalnie lato też sobie w ten sposób wyobrażam, że Może nie z tymi mikrofonami, bo one nie są najwygodniejsze do podróżowania, ale może z innymi, ale na pewno z tym rekorderem, z Łukaszem, ruszę w świat, czyli na festiwale i będę dla Was to relacjonował. Co Wam jeszcze chciałem powiedzieć? A, i na koniec chcę Was zostawić z takim pytaniem jeszcze. Czy to jedno pytanie, dwa nawet są pytania. To jedno pytanie cały czas jest takie samo. Czy wideo, czy bez wideo. Ja zaraz spróbuję montować. Zobaczę też, poznam, może się wycofam z tego pytania, jak zacznę montować ten odcinek, może nie. Drugie pytanie jest takie, i to jest chyba prostsze i chyba nawet potrafię przewidzieć odpowiedź. To pytanie kieruję do patronów. Otóż, moi drodzy, co myślicie o tym, żebyśmy zrobili taką playlistę, ale w którą wy układacie? Myślę, że to byłby fajny pomysł. Chętnie bym też poznał wasze jak gdyby gusta muzyczne. Ja będę tam dorzucał tylko utwory gości, na przykład, których goszczę w podcaście, a wam zostawię wolną rękę. Chciałbym, żeby to była playlista, jeżeli powstanie, to żeby były dwie zasady, że każdy z patronów może po prostu dodać, co uważa za stosowne i nie ma żadnych ograniczeń gatunkowych, niczego. Jazz, klasyka, blues, speed metal, rock progresywny, techno, nie wiem, EDM-y, no cokolwiek, co czujecie, że chodzi. Może powstanie coś fajnego z tego, może jednak jedno ograniczenie będzie na przykład ilościowe, tego nie wiem, zobaczymy. To tyle na dzisiaj, to tyle z odcinka specjalnego, bez gościa, z roboczym wideo, jeszcze na jakimś strychu, tam za mną ikejki, tu sprzęt. Trzymajcie kciuki. Dziękuję.
Był to podcast niezależny Rozmowy Rawicza. Autor pragnie podziękować słuchaczom za wsparcie projektu w serwisie patronite.pl. Nic dla Was bez Was. Opieka i oprawa dźwiękowa Swiernalis. Oprawa graficzna Mateusz Wójcicki.